Przybywasz za późno.
Miażdżyciel. Jest. To jest... Też na to czekam. Miażdżyciel. Jak to się nazywało? Unikatowy miażdżyciel. Ale to jest dobre, bo to jest ten ponury żniwiarz. Ponury żniwiarz. Tak, dobrze mówię? Ponury żniwiarz? Zapłata żniwiarza. Zapłata żniwiarza. I to też jest dobra, to też jest bardzo dobra broń. Jest szybka i rzuca zniedołężenie na potwory. I to jest zajebiste.
Dzięki.
O, o! Druga eszuta. Jest. Druga eszuta. Jest dobry drop. Druga eszuta. Ciekawe jakie staty. Może się wylosować od 1 do 3 do 1, 2, 3 skilla. I potem od 10 do 20 bonus do obrażeń z błyskawic lub błyskawic i ognia. Uwaga. Słaba. No słaba. 1 plus 1 do skilla. Podoba, ktoś zobaczy, że o,
Przybywasz za późno.
to niezły ten, to niezła skrzynka. 5 razy strzały i raz bełty, nie? To niezła skrzynka.
Bój się!
Kurde. Dawaj szybko, póki jest. Jakieś 30 sekund. Ostatnia Andy. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dzięki. Dzięki.
No.
Dzięki.
Dawaj, nie gin, biją. I co? Wykonane z wampira ręce. Ale to nie jest... To nie jest Drakul. To nie jest Drakul, co nie? To nie jest Drakul.
Miłego dnia życzę.
Czarne moczary. A nie, Drakul! Dobra, tak czułem tak gdzieś w kątem oka, że Drakul może jednak być. Drakul, dobra. Długi miecz. O! Uskrzydlony helm. W końcu. To jest twarz Wilhelma, nie? W końcu. Jest, w końcu. W końcu trafione. Zajebiście. Mamy to. Twarz Wilhelma dla Smitera. I on jeszcze Drakulę ostatnio dropnął, więc... Będą bite Ubery. Oh, oh my. Jest i kolejny arach. Jest i kolejny arach. To już trzeci. Trzy arachy.
Nasi kasterzy. Czekaj. 124, 137. Po prostu lepsza obrona. O, leży coś. Leży tam, widzisz? Leży tu. Monarcha, jest biała monarcha. Woohoo! Jest biała monarcha. O to chodziło. O to chodziło. Podnoszę, żeby mi nie umknęła biała monarcha. Uuu, 144. Starczy kostur. Uuu. Czy to jest demoniczna głowa? Czyżby Andariel? Demoniczna głowa. Siły 102. To jest Andy Face. To musi być Andy Face. Tak jest. Ile? 30. Perfekt. Ale słaby life leech. 8 na 10. Dobra, ale jest Andy. I zaraz będziemy to zakładać. Dla najemnika. Będą zmiany. Tutaj oczywiście Ondal. A Ondala już mam, nie? A nie, nie mam Ondala. Uuu, no to dwa dropy. Dwa w jednym. Dobra, Eszuta nowa poleciała. Kolejna. Zidentyfikujmy i sprawdźmy, ale coś czuję, że będzie no ciężko, żeby była lepsza od tego, co mam. 3. O kur... What the fuck? What the fuck? <laughs> Widzicie to? Eszuta z Mefista. 3, 19, 20, 27. O kurde. No to grubo. No to GG, nie? GG. GG dla Bobra. Pa co to jest? Ty, no kto by się spodziewał, nie? Pa, zaraz porównam, no to musi iść, no... Kurde, dobrze, że włączyłem nagrywanie teraz jeszcze. No z Mefa poleciało, no latałem na Mefa. Latałem na Mefa teraz, P7 albo P3, pokaż. No nie gadaj, że na P3 to teraz jest jeszcze. Czekaj. Mefisto na P3, bo chyba nie zmieniłem. Tak, Mefisto na P3, nie? Zmieńmy sobie już na P7, już na przyszłość. Mefisto na P3 rzuca mi taką eszutę kolejną, nie? 3, 19, 20, 27. To jest naprawdę, jeszcze mówię, mam poprzednią, zaraz pokażę to na... Zobaczycie to na drugiej, na Lightning, bo ona nosi eszutę.
Ogólnie to jest już trzecia Eszuta. Pierwsza była ta, która jest wypisana, czyli 17, 20, 20. Druga poleciała 1, 1 do wszystkich i tam jakieś gorsze staty. I teraz poleciała trzecia Eszuta. No i patrz to. Ja noszę taką. 3, 17, 20, 20. A tu jest 3, 19, 20, 27, nie? To jest miazga, nie? Brawo, brawo Bober, brawo Mephisto, brawo ja, brawo my. Niecałe 100. No ale tak, no patrz, jest taka i taka, nie? Ta ma 2% więcej na błyskawice, obydwie mają ogień perf, no i ta ma trochę więcej energii, nie? Więc delikatny buff. A ta jest idealnie przygotowana pod czarodziejkę ogień. Dobra, no i wracamy tam na farmę Mefa, bo i lecimy. I to było jeszcze na P3 ta Eszuta, nie? Ale drop. No i Andy dzisiaj poleciała, nie? Więc dzisiaj są dwa fajne dropy w sumie. Ale szanse, że się dropnie coś takiego, że przebiło tą moją, no to jest mega fart, nie?
Nie mogę tego użyć.
Mega fart.
Dzięki.
Tu też muszę sobie drugi pasek czerwonych chyba ustawić, bo Metro Exodus strzelanka pierwszoosobowa z elementami survival horror wyprodukowana przez ukraińskie studio 4A Games. O, amulet. Tajemny łuk! Kolejny. <laughs> Patrz to! Co to jest? Co to jest? Eszuta z... <laughs> What the fuck? Patrz to. Przed chwilą poleciała Eszuta. Czekaj, nagrywa się? <laughs> Nagrywa się. Przed chwilą poleciała Eszuta, która jest prawie że perf i leci kolejna Eszuta, nie? Co to jest za... Gramy na single player, solo self-found. Wow, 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 wow. Niewiarygodne. No ale teraz to już... No ciężko jest przebić naprawdę 3, 19, 20, nie? <laughs> No to już musi być perf, no ale... No są większe szanse, że jednak nie będzie, więc obstawiam, że teraz poleci jakieś gówno, ale... No. <laughs> Dosłownie zrobiłem... <laughs> Jeszcze tu mnie dziś kochają. Teraz poleciała Eszuta. Zaraz ją identyfikujemy, a dosłownie run wcześniej poleciała prawie perfekcyjna Eszuta, bo też to będzie, no zaraz będzie drugi shot, nie? Poleciała Eszuta 3, 19, 20, 27. Robię kolejnego runa i leci kolejna Eszuta.
Dobrego dnia.
I sprawdźmy ją. Tu oczywiście mamy to.
I jeszcze jest zielony amulet. Czyli może Talrasz. Jak będzie Talrasz, to oszaleję. O, Widali, dobra, do widzenia. A czekaj, a czego mi... A nie, arkany mi brakowało. Dobra, uwaga. 3, 17, 16. <laughs> No co to są za eszuty, nie? Ale już nie mam komu tego dać. No nie mam komu tego dać. Już mam dwie prawie że perfekcyjne. Nie wiem, co mam z tym zrobić? No przecież nie wyrzucę, nie? Na Battle.necie bym rozdał, ale no to jest single player. Co to jest? Patrz. To czeka dla... Pa, kolej eszuty lecą, nie? Ta jest to jest pod ogień, no perfekcyjne, nie? No 3,20 na ogień, no tej energii nie potrzebuję, nie? Znaczy tej energii ani pod błyskawicę, no a tutaj też niezła. Co to jest? Czekaj, bo to jest kolejny shot, nie?